W tym filmie poznasz historię gier Valve oraz co dzięki nim zawdzięczamy w tej branży. Omówimy zasługi oraz, co najważniejsze,
Grzechy, afery i kontrowersje wokół Gabena i spółki.
czy wyobrażasz sobie Wiedźmina Trójkę bez fabuły? Albo czy wyobrażasz sobie jakąkolwiek grę, która zachwyciła Cię swoją historią, podejściem do narracji, bez tej właśnie fabuły i jakiejkolwiek narracji? Dzisiaj brzmi to jak abstrakcja, jednak tak kiedyś wyglądały gry. No bo czy graliśmy w Wolfensteina dlatego, bo była tam super fabuła, czy bardziej dlatego, że gra miała świetny gameplay, przyjemnie się w to grało, były ciekawie zaprojektowane poziomy oraz jako Polak mogliśmy zastrzelić Niemca! A tak na serio, jak to się stało, że gry zaczęły opowiadać coraz bardziej rozbudowane historie i jaką rolę w tym procesie odegrało Valve?
W 1966 roku Gabe Newell i Mark Harrington postanawiają opuścić swoją dotychczasową pracę w Microsoftie i otwierają swoje własne studio Valve. Ich pierwszym produktem był wypuszczony w 1998 roku Half-Life. Gra była pierwszoosobową strzelanką z iście rozbudowaną fabułą. Wcielamy się w rolę Gordona Freemana, doktora fizyki teoretycznej zmuszonego do wywalczenia sobie drogi ucieczki z amerykańskiego środka badawczego. A wszystko przez to, że w wyniku jednego eksperymentu doszło do śmierci bardzo wielu osób. Trzeba wiać. Grę przerywają oczywiście wyreżyserowane cutscenki, które dodają takiej filmowości do całej rozgrywki. Half-Life okazał się ogromnym sukcesem i długo nie było trzeba czekać na drugą część, w przeciwieństwie do trzeciej, a i konkurencja postanowiła zaczerpnąć trochę inspiracji z dobrego Half-Life'a.
Valve w tym czasie rozpoczął pracę nad kolejną produkcją. Team Fortress Classic, początkowo będący modyfikacją do gry Quake World, ostatecznie trafił jako dodatek do Half-Life'a w 1999 roku. Była to produkcja w trybie multiplayer, gdzie dwie drużyny ścierały się w trybach Capture the Flag, eskortowanie VIP-a lub obrona terytorium. Team Fortress dawał nam możliwość gry różnymi klasami, każda miała unikalne bronie i role w drużynie. Na przykład taki gruby pełnił funkcję tanka, Spy infiltrował drużynę przeciwnika, medyk leczył, a snajper strzelał z dużej odległości. Samodzielna wersja tej gry została wydana dopiero po stworzeniu przez Valve Steama, ale o tym później.
W tym samym roku co TF1 wychodzi pierwszy oficjalny dodatek do Half-Life'a Opposite Forces, współtworzony wraz ze studiem Gearbox, dzisiaj znanych przede wszystkim z serii Borderlands. W Opposite Force wcielamy się w jednego z żołnierzy piechoty morskiej, który w podstawce stanowił przeciwnika. Główny bohater zostaje wysłany do ośrodka badawczego, gdzie doszło do incydentu z istotami pozaziemskimi. Oczywiście w celu zneutralizowania zagrożenia i zatuszowania całej sprawy. Dodatek trafia w ręce graczy w grudniu 1999 roku.
W 2000 roku dostaliśmy kolejną kultową strzelankę od Gabena i spółki, czyli Counter-Strike'a. Początkowo był, podobnie jak Team Fortressy, dodatkiem do Half-Life'a, bez którego nie mógł działać. Szybko to jednak zmienili i niedługo potem Counter-Strike był w pełni osobną produkcją. Tutaj ponownie mamy strzelankę multiplayer, z tym, że tutaj jedna z drużyn wciela się w terrorystów, którzy muszą podłożyć bombę w odpowiednim miejscu, tak zwanym bombsite, a druga drużyna to antyterroryści, których zadaniem jest pozbyć wszystkich terro a następnie rozbroić bombę, jeśli ta została podłożona. W odróżnieniu od Team Fortressa CS był bardziej nastawiony na taktyczną rozgrywkę, ponieważ tutaj po śmierci nie odradzaliśmy się do końca rundy. To, co dodatkowo odróżniało CS-a od TF-a, to to, że obie drużyny miały kilka rodzajów broni, których nie mogła mieć drużyna przeciwna. Przykładowo taki AK-44 mogli zakupić jedynie Terro. CS został wydany w 2000 roku w wersji pudełkowej, zaś w 2003 miał on swoją cyfrową premierę na Steamie. Wydanie to nosiło nazwę 1.6. Tą kultową nazwą społeczność do tej pory odróżnia go od wydanego w 2012 roku Counter-Strike'a Global Offensive, o którym powiemy w dalszej części filmu. W 2003 roku Valve wypuszcza na rynek Steama, jednak nie w takiej formie, jakiej znamy go dzisiaj. Więc należy tu zadać pytanie, po co Valve potrzebny był Steam?
Co się dzieje, kiedy twórcy wypuszczają jakąś łatkę, w której naprawiają błędy? No, są automatycznie pobierane ze Steama lub innego launchera, którego aktualnie używamy. Dobra, ale jak to wyglądało bez tych launcherów? No i tutaj zaczynają się schody. Może to dla Was dzisiaj jest nie do pomyślenia, ale kiedyś jak twórca wypuścił łatkę, zamieszczał ją zazwyczaj na swojej stronie internetowej, którą gracz musiał sam pobrać i sobie zainstalować. Oczywiście w takich idealnych warunkach, w których wierzę twórcy wypuścili takową łatkę i ma jeszcze internet. Steam właśnie dlatego pierwotnie powstał po to, by być takim centrum aktualizacji. Miał automatycznie informować graczy o jakichś nowościach, łatkach czy aktualizacjach. Dzięki temu nie musieliśmy wchodzić już na stronę producenta, w tym wypadku Valve, aby szukać nowości do naszej gry. Wszystko odbywało się automatycznie, o ile oczywiście byliśmy podłączeni do internetu. Jak widać, obie strony są tutaj win-win. Gracze mają od razu aktualizację do takiego Team Fortressa. Twórcy w łatwy sposób mogą udostępniać swoją zawartość i naprawiać bugi. Oczywiście na początku były tutaj tylko gry od Valve, ale konkurencja nie daje za wygraną. Tym sposobem EA wypuszcza szybko swoje EA Origins, Ubisoft wypuszcza swojego Uplaya, a Blizzard Battle.neta. Jeżeli chodzi o indyków, no cóż, <laughs> mogli sobie pozwolić na to tylko najwięksi gracze.
Rok po wydaniu Steama premierę ma druga część Half-Life'a, która podobnie jak jedynka pozamiatała. Gra zdobyła 35 tytułów gry roku, a zarówno krytycy, jak i gracze niemal jednogłośnie okrzyknęli ją arcydziełem. Pamiętajmy, że zdanie krytyków wtedy cokolwiek znaczyło, nie to co dzisiaj. Gra została stworzona na silniku Havok. Może niektórzy z Was pamiętają jeszcze ten trend, gdzie we wszystkich grach była masowa destrukcja obiektów, z których zbudowany był świat. No to za tak dokładne symulacje fizyki odpowiadał właśnie Havok. Akcja gry przenosi nas do City 17. Ponownie wcielamy się w Gordona Freemana, ponownie jesteśmy zmuszeni do walki z potworami, a w trakcie gry spotykamy licznych sprzymierzeńców. Half-Life 2 zyskał tak dużą aprobatę również ze względu na Większy postęp w jakości animacji, większy postęp w jakości dźwięku, narracji, sztucznej inteligencji przeciwników, a także grafiki. No i oczywiście silnika fizyki przez wspomnianego wcześniej Havoka. W momencie ogłoszenia ostatnich wyników sprzedaży na świecie sprzedało się ponad 4 miliony kopii tej gry. Produkty z logiem Half-Life, w tym Counter-Strike, Team Fortress, DLC-ki do jedynki i kilka innych gier na silniku Half-Life'a sprzedały się łącznie w ponad 15 milionach kopii. W latach 2004-2007 Valve kontynuował pracę nad Half-Life 2 poprzez wydawanie fabularnych dodatków. Zaś w 2008 roku Steam jako jeden z pierwszych zaczął wspierać tak zwaną możliwość gry w chmurze. Dzięki temu rozwiązaniu mogliśmy uruchomić naszego save'a na przykład na komputerze znajomego, bez zabawy w zgrywanie plików na jakieś pendrive'y czy inne zewnętrzne dyski oraz bez ryzyka utraty synchronizacji z naszym save'em. Wszystko zaczęło odbywać się tutaj automatycznie, co z jednej strony było plusem, bo wygoda, ale z drugiej z czasem doprowadziło do zmory dzisiejszego game devu, mianowicie cyfrowej dystrybucji. I tego, że nie kupujemy dziś gry, tylko łaskawie dostajemy licencję na użytkowanie tej gry od miłościwy nam panującego Gabena i spółki lub innego producenta. Jednak znienawidzony dzisiaj Gaben miał też, nazwijmy to, inspirujące uczynki, jak na przykład to, jak powstała kultowa dziś seria Portal.
Historia Portala zaczyna się od grupy studentów z DigiPen Institute of Technology. W ramach projektu zaliczeniowego stworzyli grę Narbacular Drop. Gra logiczna w klimatach fantasy, gdzie gracz tworzył portale, aby móc przez nie przechodzić i rozwiązywać proste łamigłówki logiczne. W dużym skrócie, studenci byli tak pewni swojego projektu, że zaczęli jak najszybciej szukać wydawcy. Oczywiście, jak możecie się domyślić, trafili na studio Valve. Legenda głosi, że podczas prezentacji swojego projektu przychodził sam Gabe Newell, któremu tak projekt się spodobał, iż powiedział: biorę was! I od razu przyjął studentów do wydania gry pod ich sztandarem. Po konsultacjach przechrzczono grę z klimatu fantasy na sci-fi, dostosowano je do realiów uniwersum Half-Life, aby te były spójne oraz zadbali po drodze, aby nie wystąpił dysonans ludonarracyjny. A zostało to powtórzone przez wszystkich ludologów w internecie, że darujmy sobie jego tłumaczenie. Wracając do Portala, poza bycie grą łamigłówkowo-fabularną, oferuje nam gameplay z tytułowymi portalami. W grze otrzymywaliśmy specjalne urządzenie, którym sterowano za pomocą myszy. Lewym przyciskiem myszy otwierano jeden portal, a prawym przyciskiem myszy otwierano drugi. Jednym portalem wchodzimy, drugim wychodzimy. Gra spotkała się z bardzo ciepłym przyjęciem i trafiła do tak zwanego Orange Boxa, pudełkowej edycji zbiorczej, Half-Life'a z wszystkimi rozszerzeniami, Portala właśnie oraz Team Fortressa.
Team Fortress 2 względem jedynki przeszedł przede wszystkim zmiany graficzne. Gra zmieniła swoją oprawę graficzną na bardziej kreskówkową, zaś postacie na bardziej humorystyczne. W końcu gruby krzyczący
Get behind me, doctor!
Jawohl!
Charge me!
Ja!
Brzmi jak dla mnie dosyć memicznie. Gra przeszła na model free-to-play dopiero w 2011 roku. Warto pochwalić Valve za ciekawy marketing za pomocą animacji typu Machinima. Pewnie chociaż raz spotkaliście się z tymi wszystkimi animacjami, na przykład na silniku Garry's Moda, z FNAFa lub gothicowe remiksy, jak na przykład Siekam Cebulkę.
Pokaż mi, jak siekać cebulkę. Chcę jak ty tak siekać cebulkę.
Valve w ramach tych animacji prezentowało każdą z 9 klas postaci w ramach serii Meet the Team.
A co gdybyśmy zrobili z Team Fortressa zamiast PvP, PvE i dodali zombie? Pomyślał Gabe Newell i tak stworzył Left 4 Deada. Co wyróżniało tę grę wydaną w 2008 roku? Ano to, że było na nowatorskim silniku, które pozwalało spawnowanie się przeciwnikom w losowych miejscach na mapie. Ilość generowanych zombie zależał od poziomu gracza. Podobnie jak w Team Fortress, tutaj też każda z klas zombie w tym wypadku ma jakieś swoje specjalne umiejętności wyróżniające ją na tle innych. Czy gra ma fabułę? No niby jakąś tam ma. Jest czwórka ludzi, oni przechodzą te mapy do punktów ewakuacyjnych, potem okazuje się, że ten punkt ewakuacyjny nie dał rady, więc idą do kolejnego punktu ewakuacyjnego, potem tam też jest niebezpiecznie, idą tak w kółko, w kółko i w kółko, aż powstaje nam takie trochę uproszczone The Walking Dead. Sukces gry był tak ogromny, że rok później wychodzi już druga część Left 4 Deada, rozszerzająca zasób specjalnych zombie, wprowadzająca nowe przedmioty oraz dodająca jeszcze więcej fabuły.
W latach 2011-2013 w Valve dużo się dzieje. Powstaje kontynuacja Portala, zostaje wydany Counter-Strike Global Offensive, który, podobnie jak wcześniej Team Fortress i Left 4 Dead, pozamiatał i ustanowił nowy standard dla taktycznych strzelanek, w których w odróżnieniu od np. BF-ów nie mogłeś od tak wparować w pięciu wrogów, bo odczekasz parę sekund i się odrodzisz. Oczywiście mówię to w wielkim uproszczeniu. Umierasz i odradzasz się dopiero w kolejnej rundzie, przez co każdy zawodnik jest na wagę złota. Jakby tego było mało, Valve wykupuje prawa do Doty i tworzy jej kontynuację na Steama. Tym razem jako osobną grę, a nie moda do Warcraft. Rzucając w ten sposób rękawice Riot Games, którego LoL stawał się coraz bardziej popularny. Tutaj warto się na chwilę zatrzymać i podsumować, jak do tej pory zaprezentował nam się Valve. Przez pierwsze lata działalności dali się poznać jako innowacyjni twórcy. Seria Half-Life wprowadziła narrację w grach i była to pełnoprawna fabuła, pełna wątków, postaci i worldbuildingu. W końcu było to coś więcej niż tu masz poziomy, jesteś na Marsie, idź i strzelaj. W nawiązaniu w tym wypadku do Dooma. Oprócz singlówek dostaliśmy również kultowe gry multiplayer, zarówno te bardziej taktyczne i wymagające większej strategii jak Counter-Strike, jak i te z humorem i różnymi klasami jak Team Fortress, które dzisiaj nazwałbym protoplastą hero shooterów jak Overwatch lub nadchodzące Marvel Rivals. Steam przez lata mocno ewoluował i zaczął przyjmować innych wydawców, przez to stawał się takim marketplace'em. Steam w tym wypadku był takim marketplace'em tylko dla graczy i twórców gier. W 2013 roku Steam przeszedł potężne zmiany. Jednym z nich było wprowadzenie warsztatu Steam, który był rajem dla moderów. Było to o tyle wygodne, że wgrywając mody do takich gier jak chociażby Don't Starve bądź Skyrim, nie musieliśmy od razu pobierać całego zewnętrznego launchera, jak w tym wypadku Nexus Mods Manager, tylko mogliśmy bezpośrednio otworzyć warsztat, znaleźć interesującą nas modyfikację, kliknąć zasubskrybuj i od razu automatycznie to było pobierane. A parę sekund później mogliśmy już uruchomić grę z naszym modem. Dorzućmy do tego rynek Steama, przejrzysty interfejs i to, że twórcy mogą łatwo informować graczy, nad czym obecnie pracują, no to mamy szeroki wachlarz możliwości. Inną opcją było wprowadzenie Early Accessu, który wtedy nazywano Steam Greenlights. Jedną z perełek, które zaistniały dzięki Steam Greenlights, był Broforce, wymagająca gra platformowo-zręcznościowa, gdzie mieliśmy największe gigaczady kina, jak na przykład Indiana Jonesa, Chucka Norrisa, Robocopa, Terminatora i wielu innych.
Komputery Steam Machine, zapowiadane jako rewolucja na systemach Linuxa, padła tak szybko, jak tylko powstała, ze względu na swoje horrendalne ceny. Niemniej jednak dla Valve była to cenna lekcja, z której wyciągnęli Steam Decka i idący za nim i Nintendo Switchem trend odrodzonych handheldów.
A co najbardziej boli twórców gier na Steamie? To, że muszą płacić za każdą sprzedaną sztukę 30% Gabenowi. Steam stał się niestety monopolistą, który przez swoją wielkość może bez problemu narzucać warunki innym studiom. No dobra, pora na mięso, na które tutaj wszyscy przyszliśmy.
Pora na grzechy Gabena i spółki, chła, chła, chła.
Valve znalazło się w centrum ogromnej afery hazardowej związanej ze skórkami do broni w grze Counter-Strike Global Offensive. Skórki te zaczęły robić jako wirtualna waluta na nielegalnych loteriach hazardowych w internecie. Gracze, w tym nieletni, mogli w różnorakich grach losowych obstawiać skórki, co oczywiście budziło ogromne kontrowersje. Valve zostało oskarżono o ignorowanie tego problemu ze względu na to, iż otrzymywali ogromne prowizje na sprzedażach skórek. Po pewnym czasie pod naciskami jednak zrobili porządek z tym, zamykając parę takich stronek oraz regulując pewne kwestie w swoim regulaminie. Valve znalazł się także pod lupą brytyjskiego Urzędu Ochrony Praw Konsumenta ze względu na zrobienie w bambuko około 14 milionów Brytyjczyków. Problem dotyczył polityki zwrotów platformy Steam, która była dość niejasna i mało przejrzysta. Władze brytyjskie stwierdziły, że Valve w bardzo niejasny i skomplikowany sposób informował o możliwościach zwrotu, co skutkowało utratą pieniędzy przez obywateli. W rezultacie Valve oczywiście uprościł politykę zwrotów oraz sprawił, że była ona bardziej przejrzysta. W 2016 roku tym razem Australia oskarżyła Valve o łamanie praw konsumentów. Sąd australijski uznał, że Valve nie oferowało możliwości zwrotu produktu w przypadku, gdy byłby on wadliwy, co jest sprzeczne z polityką tegoż kraju. Valve został ukarany grzywną w wysokości 3 milionów dolarów australijskich oraz został zmuszony do zmian w swoim systemie zwrotów. Również musieli przeprosić graczy oraz poinformować ich o takowych zmianach.
Firma zaczynała, będąc w wielu aspektach pionierem, a dzisiaj Cóż, pod kątem biznesowym nie da się im odmówić, że stworzyli dla siebie idealny model. Ale to, co ostatnio robią, jak sztuczne podwyższanie ceny dolara w przeliczeniu na złotówki, no to jest jakiś nieśmieszny żart dla mnie. No i coś takiego oczywiście zasługuje na potępienie. Valve ma dosyć ciekawą tendencję, że ich sztandarowe projekty zaczynały jako fanowskie mody, jak na przykład Team Fortress, Counter-Strike lub z nowszych przykładów Dota Underworld. W ostatnich latach skupia się głównie na rozwoju Steam Decka i mniejszymi grami. Jednym z ciekawszych projektów na pewno był Half-Life Alyx na VR-a. Powoli gdzieś tam słychać głosy o potencjalnym Half-Life'ie trzecim, więc może Gaben w końcu dowie się o istnieniu tejże cyfry. Co jednak przyniesie przyszłość, pozostaje nam czekać. Mamy nadzieję, że film się podobał i że zostawisz nam suba oraz łapkę dla zasięgu. Nie starczyło niestety czasu na omówienie dosłownie wszystkich produkcji od Valve, jednak mamy nadzieję, że materiał był dla Ciebie treściwy. Jeśli znasz inne afery i kontrowersje z Gabenem, o których tu nie wspomnieliśmy, koniecznie napisz nam o nich w komentarzu. Pogrillujemy ich razem. Tyle od nas, widzimy się już niedługo przy okazji kolejnych filmów. Do zobaczenia!